Wow. We got it clean. A ja powiem, że jest 15 kg więcej na budziku. No i witajcie ponownie na moim kanale. Zaczął się nowy sezon, pojawił się nowy rower, tak jak już zobaczyliście. Nie będę tutaj się rozgadywał, szybko powiem, co i jak to wygląda. Mianowicie sprawiłem sobie CTM-a, jest to model dokładnie Scout w wersji Pro, czyli w najwyższej możliwej konfiguracji tego producenta. Co tu dużo mówić, możecie sobie wejść na stronę i obczaić, ja pokrótce powiem. Przerzutka XT, Super Deluxe, Domain Gold, sztyca wysuwana, kierownica od CTM-a, mostek od CTM-a, hamulce M420, czterotłoki, w miarę się to spisuje, z przodu tarcza 203, z tyłu 180, koła na piastach Shimano, obręcze WTB, STI30, tak jest. Rozmiar 29 cali, a cały rower na ramie w rozmiarze S, co daje nam 420 reachu, czyli tak samo jak miałem w poprzednim rowerze Propane, moim rowerku do freeride'u. Nie będę już Was zanudzał tutaj szczegółami, przetestujemy sobie go. Jestem w tym momencie w mojej rodzinnej miejscowości, w Radziszowie. Tutaj chłopaki coś tam poogarniali, szybko po zimie pograbili, także jakieś traski działają. Jeździmy. Tak jeszcze z ciekawostek wspomnę, pierwszy raz w życiu mam okazję jeździć na w ogóle mleku w oponach. Z tyłu jeszcze sobie wkładkę wrzuciłem, żeby utrzymać w sumie w miarę niskie ciśnienie i dobrą przyczepność. A jak to się będzie spisywało, no to nie wiem, może pod koniec odcinka coś powiem więcej na ten temat. Jesteśmy na początku, zacznijmy sobie od takiej dość prostej traski z hopeczkami na rozgrzeweczkę. No a jak początek filmu będzie prześwietlony, to sorry, zapomniałem o ustawieniach kamerki. We got it clean.
No i zapewne wielu z was się zastanowi, jak to płonka enduro 29 cali, co jest? A ja powiem, że jest 15 kg więcej na budziku. No i chyba przez pierwsze pół sezonu to będę próbował to zrzucić. Ale spokojnie, dirtóweczka się też pojawi. A co do roweru zjazdowego, no to też w swoim czasie. Nic naraz, powolutku, żeby nie kusiło. Jakby nie ma co się rzucać od razu na głębokie wody. Mamy też lokalsów na miejscu. Dzień dobry. I mnie ten przeprowadzi jeszcze tam kolejną. Wow. Gdzie tu poprzelatywać troszeczkę? Takie endurko fajne. Ciaśniutko. O, te chłopaki mają wyczajone co jak. O! I cyk. No i piękne widoczki, słoneczko, kurde. Fajnie.
Trasa sama w sobie.
Żeby nie było, że oszukuję, to jakiś podjazd też zrobimy. No dobra, prowadzimy, bo no to jeszcze nie ten level. Ło, to są nawet znaki. No to jedziemy na DH. A tutaj infrastruktura jest naprawdę fajnie rozwinięta, bo chłopaki sobie nawet taki ten starter zrobili. Tylko no nie mogę z niego skorzystać, bo tu już jakaś deseczka się poddała. A ja do wagi nawet średniej już nie należę. Dobra, włączamy jakiś totalnie lamer mood. Po zimie łapy są tak wyschnięte, że w ogóle nie trzeba rękawiczek zakładać. No, skóra schodzi, gidno, trzymają się elegancko. Dobra, i odbijamy sobie tutaj w DH, pompka, hopeczka. I tutaj tak, banda, korzonki. Nie wiem jak tutaj, no tutaj to ciężko widzę. O, na dziób. I podpinamy się do endurko. O, luźniutko.
Podamy! O, tutaj mówił, że są jakiś jeden ten. O, taki się zjeździ. O! No i słoneczko! Prawda jest taka, że są to moje drugie jazdki już na tym rowerze. No i jestem bardzo mile zaskoczony. Koło 29 cali na plus. Niskie ciśnienie w oponach na plus. Sztyca regulowana. Bardzo duży plus. Amorki działają naprawdę rewelacyjnie. Co tu dużo mówić. Jesteś zainteresowany takim rowerkiem, śmiało pisz, opowiem Ci więcej. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobało. Można tam dać łapeczkę, dzwoneczek, kliknijcie. W tym roku pojawi się troszeczkę więcej jazdy w terenie niż samego sobie skakania. No ale jest to spowodowane czym jest. Kto ma wiedzieć, ten wie. Kto nie wie, no to może się dowie, może nie. Do zobaczenia, do następnego, pa!